Cześć! W dzisiejszym materiale zapraszam Ciebie do podróży z oddechem. Powiemy sobie o tym, jak wygląda prawidłowy wzorzec oddechowy, na czym polegają te wszystkie ćwiczenia oddechowe, dlaczego niektóre wykluczają inne i właściwie jak w ogóle powinniśmy oddychać, a także o tym, jak wygląda ta energetyczna sygnatura naszego oddechu i czy to wszystko ma gdzieś ze sobą punkty styczne. Zapraszam. Zacznijmy od tego magicznego słowa, którym jest przepona. Czym ona właściwie jest? Jak powinniśmy oddychać, żeby używać naszej przepony? No właśnie. I tu zawsze rodzi mi się pytanie, czy potrafimy w ogóle oddychać inaczej? Odpowiedź: nie. Zawsze kiedy bierzesz oddech, uruchamiasz swoją przeponę. Tą jedną z ośmiu, bądź nawet dziewięciu, zależy według klasyfikacji, której tak, mamy więcej przepon w naszym organizmie. Idąc od podstawy naszego ciała, od samej podeszwy, przechodząc przez kolana, biodra, tutaj zatrzymamy się też na chwilę na przeponie dna miednicy. Dochodzimy w końcu do tej przepony, która jest głównym mięśniem oddechowym i zazwyczaj tą przeponę mamy na myśli, kiedy mówimy o oddechu przeponowym. Natomiast samo sformułowanie według mnie jest trochę krzywdzące, no bo właśnie, czy da się oddychać w ogóle nie używając tego mięśnia? No nie. Ten mięsień jest zlokalizowany pod Twoimi żebrami, mniej więcej sięga do piątego, szóstego żebra i dookoła Twojego ciała oplata Ciebie jak taki parasol. I ten mięsień e, oddechowy służy nam nie tylko tak naprawdę do wykonywania oddechu, ale także pełni taką funkcję oddzielającą różne systemy naszego ciała, ten system wentylacyjny od systemu trawiennego, powiedzmy. I jak działa w ogóle ten mięsień? Kiedy on jest w swojej pozycji spoczynkowej, jest wybrzuszony do góry. Twoje płuca są wtedy zrelaksowane, luźne i kiedy następuje wdech, uruchamiasz ten mięsień. Ten mięsień, uruchamiając się, schodzi w dół, naciągając Twoje płuca. Wtedy powstaje w nich podciśnienie i Twój organizm, dążąc do wyrównania ciśnień, tego Twojego wewnętrznego podciśnienia z zewnętrznym ciśnieniem atmosferycznym, pobiera wdech. I to tak naprawdę już jest pierwsza taka bardzo ważna świadomość, która już wywraca do góry nogami cały system myślenia o oddechu. Pozwól, żeby z każdym wdechem Twój organizm po prostu wziął tego powietrza tyle, ile potrzebuje. Najczęstszym błędem, który popełniamy przy oddychaniu, jest zbytnie dopychanie się powietrzem. Kiedy my Dobierając tego powietrza przesadnie dużo, dużo więcej niż go tak naprawdę potrzebujemy, zapychamy siebie tym oddechem, prowadzimy w ten sposób do rozedmy i wielu innych schorzeń, więc błagam, nie róbmy tego. Twój organizm sam potrafi najlepiej wyregulować i ilość, i objętość, i szybkość wymiany gazowej. Zwróć uwagę, jak śpisz, potrzebujesz inną ilość powietrza z inną częstotliwością niż w stanie pracy, niż w momencie, kiedy biegniesz. I za każdym razem nie zastanawiasz się nad tym, że o matko, teraz zaczynam biec, to chyba muszę szybciej zacząć oddychać. Twój organizm będzie to regulował sam, tak jak dla Ciebie będzie najoptymalniej, jeżeli mu na to pozwolisz i jeżeli mu nie będziesz przeszkadzać, zwłaszcza dopychaniem się przesadną ilością powietrza. Pozwól, żeby ten wdech robił się sam. Mało tego, Twój organizm jest mądry, bo objętość Twoich płuc to jest mniej więcej około sześciu litrów, a z każdym kolejnym oddechem wymieniasz około czterystu do czterystu pięćdziesięciu mililitrów powietrza. Przekładając to na słoiki z ogórkami, to jest takie moje ulubione porównanie. Jeżeli Twoje płuca to jest sześć słoików z ogórkami, to każdy Twój oddech to jest wymiana zaledwie połowy jednego słoika, nawet nie. Więc Twój organizm naprawdę będzie gospodarował tym powietrzem tak, jak dla Ciebie jest najoptymalniej. Jeżeli już mówimy o przeponie i o jej funkcji w oddechu, powinniśmy wspomnieć także o tej drugiej bardzo ważnej przeponie, przeponie dna miednicy, o mięśniach dna miednicy, które pełnią również szalenie ważną funkcję w całym procesie Twojego oddychania. Zwróć uwagę, w momencie, kiedy bierzesz wdech i ta przepona schodzi w dół, naciąga się, to nagle na te wszystkie wnętrzności, które masz w swoim brzuchu, robi się trochę mniej miejsca. I naszym zadaniem jest tak gospodarować naszym ciałem, aby to miejsce na te wnętrzności było, aby ich sobie nie miażdżyć, nie uderzać z każdym kolejnym oddechem. Tu właśnie dochodzimy do mięśni dna miednicy. To jest taki parasol, podobnie jak mieliśmy z górą, tak samo mamy z dołem, który trzyma od dołu dookoła naszego ciała w całym pasie miednicy wszystkie nasze wnętrzności. I ten mięsień także pracuje, powinien pracować. I zawsze mówię o tym, że te dwie przepony chcemy, żeby one pracowały równolegle, żeby tego miejsca faktycznie dla tych moich wnętrzności zachować optymalnie cały czas mniej więcej tyle samo. I te dwie przepony działają dokładnie tak samo, tylko zupełnie odwrotnie. O co chodzi? O to, że działają tak samo, bo idą w tym samym kierunku, ale skurcz i rozkurcz mięśnia następuje dokładnie przeciwnie. Spójrz, ta przepona, żeby ją napiąć, schodzi w dół, a ta przepona dolna dna miednicy, żeby mogła zejść w dół, potrzebuje rozluźnienia.
Z wydechem ta przepona wraca i się rozluźnia, a ta przepona, żeby mogła się podnieść, musimy ją delikatnie napiąć. Czyli wdech, ta idzie w dół i ta idzie w dół, ale ta się napina, a ta rozluźnia, a z wydechem ta się rozluźnia, a ta się delikatnie napina. Pamiętajcie jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, mówiąc delikatnie napina, absolutnie nie mam na myśli żadnego zacisku mięśniowego, takiego twardego, mocnego działania, tylko delikatną pracę mięśni, taką wręcz bym powiedział bardzo subtelną. Jeszcze jedna sprawa, kiedy te dwie przepony uruchomią się, a ta dolna pracuje mniej więcej w zakresie około dwóch centymetrów, to jest naprawdę bardzo dużo i ten ruch jest bardzo wyczuwalny. To oprócz tego, drogie panie, tu jest zwłaszcza do Was kilka słów. Uruchamiamy także nasz brzuch. Ja wiem, że jesteśmy wychowani tak kulturowo w społeczności, w której zwłaszcza panie macie być piękne, z wciągniętym brzuchem, piersi do przodu i tak dalej, ale ta pozycja naprawdę nie służy Wam i nie wspiera prawidłowej pracy Waszego dna miednicy i w ogóle całego toru oddechowego. Bo kiedy te dwie przepony będą szły w dół, także brzuch, spójrzcie, powinien zrobić miejsce na te wnętrzności. I teraz pomyśl przez chwilę o tym Twoim oddechu. Tutaj górę możesz zostawić, Twój organizm naprawdę fajnie to sobie wyreguluje, a Ty pomyśl tylko o dole Twojej miednicy. Czy to siedzisz, czy to leżysz, obie pozycje są bardzo fajne do ćwiczenia. Z wdechem rozluźnij ten mięsień. Jeśli siedzisz na krześle, poczuj, jakbyś chciała, chciał pozwolić, żeby ten mięsień po prostu na tym krześle się rozlał, a z wydechem delikatnie go napnij. To jest też takie odczucie, jakbyście chcieli guzy kulszowe, to są te twarde kości na tyłku, jakbyście chcieli je lekko zrotować do wewnątrz, lekko podwinąć pod siebie i je do siebie przyciągnąć. Przy wydechu. Czyli wdech, puszczam luz, a z wydechem lekko napinam ten mięsień. I to jest tak naprawdę dopiero właściwy wzorzec oddychania, bo pamiętajcie o tym, że oddech to nie tylko wymiana gazowa w naszym organizmie, ale to także delikatny masaż naszych wnętrzności, a przede wszystkim wpuszczanie ruchu. Ruch to życie, tak? Wpuszczamy z oddechem życie do naszego ciała i pozwalamy mu krążyć. O to chodzi z tymi wszystkimi sformułowaniami, też takimi trochę uproszczonymi. Oddychajmy do brzucha, wprowadź oddech w dół brzucha. Pewnie, ja mam świadomość, że tu nie idzie żadna rurka z powietrzem, która gdzieś tu ma trafić. Powietrze tam nie dociera, ale chodzi o to, żebyśmy wypracowali sobie taki ruch, żeby uruchomić nasz brzuch do pracy oddechowej.
Kolejna ważna sprawa a propos różnych ćwiczeń oddechowych. Mamy przeróżną ilość technik i różnych ćwiczeń, które niejednokrotnie stoją w sprzeczności do tego prawidłowego wzorca. Pamiętajcie tylko o jednym. Nie chodzi o to, że te ćwiczenia są złe, czy niewłaściwe, czy nie współgrają z naszą naturalną e, fizjologią, ale każde ćwiczenie oddechowe ma jakiś określony cel. Chcemy osiągnąć jakiś inny efekt, sprowokować nasze ciało do jakiegoś odrobinę innego funkcjonowania, więc wtedy faktycznie będziemy albo mierzyć, zliczać ten czas oddechowy, albo robić pauzy w poszczególnych cyklach oddechu i to jest ok, biorąc pod uwagę, że tak, tego, takiej pracy wymaga określony cel danego ćwiczenia. I jakby jedna szkoła, jedna technika może dawać Tobie zupełnie inne propozycje, ale po prostu cel tych różnych ćwiczeń też będzie inny. A teraz dwa słowa o tym, aha, jeszcze Wam wspomnę, fajnym wyobrażeniem jest świadomość oddychania, tak jakbyśmy napełniali szklankę wodą. Jeżeli masz szklankę i zaczniesz do niej wlewać napój, ja akurat nie wziąłem szklanki, a mogłem, trudno. Jak wlewasz do niej napój, to szklanka wypełnia się tym płynem od dołu i dopiero zapełnia wyższe partie. Dokładnie tak samo powinien działać oddech. Oddech wypełnia nas od dołu, dopiero rozszerzają się dolne żebra, góra i tu wypełniamy się oddechem. Tak? To jest właśnie uruchomienie naszego brzuszka, uruchomienie mięśni dna miednicy do tego równoległego ruchu masującego nasze wnętrzności. Jak najbardziej zdrowego. Polecam Wam, przetestujcie sobie, sprawdźcie, czy w taki sposób oddychacie, czy w ogóle macie świadomość, zbudowaną świadomość tego dołu ciała, tej podstawy, tej mojej miednicy. Zachęcam Was do ćwiczenia. Kolejna sprawa, oddech energetyczny, czyli jak właściwie przebiega taki cykl energetyczny połączony z oddechem w moim ciele. Orbita mikrokosmosu, tutaj wchodzę już trochę w teorię Tao, mówi o tym, że prawidłowy oddech powinien zaczynać się od moich ust i wprowadzać powietrze, idąc, pokazuję po przodzie ciała, ale bardziej chodzi o przednią stronę kręgosłupa. Sprowadzamy w dół ten oddech, pod naszym ciałem zatacza on kółko i po kręgosłupie z wydechem wraca, idzie przez głowę aż do czoła. I tak wygląda cykl energetyczny mojego oddechu. Chodzi o to, żeby oddech właśnie tym swoim ruchem, tą energią, którą on ze sobą niesie, żeby dożywiał wszystkie energetyczne centra w moim ciele energetyczny, ale także zataczał krąg wokół moich wszystkich narządów, organów, gruczołów. I teraz spójrzcie, jak fajnie można połączyć to ze świadomością tej pracy przeponowej, pracy prawidłowego toru oddechowego, bo kiedy bierzesz wdech z luzem, puszczasz dno miednicy, wpuszczasz ten oddech w dół ciała, pozwalasz mu Ciebie wypełnić i pod spodem ciała zatacza krąg i z wydechem uruchamiasz Twoją pompę krzyżową i z wydechem puszczasz wzdłuż kręgosłupa przez głowę wydech aż do czoła. Puszczasz z wydechem, uruchamiając pompę krzyżową, odrobinę napinając, podnosząc Twoje mięśnie dna miednicy. Czyli wdech, tu mam luz, sprowadzam oddech w dół ciała, zatacza krąg, z wydechem lekko podnoszę mięśnie dna miednicy, a wydech od pompy krzyżowej idzie do pompy czaszkowej i energetycznie zdrowo zatacza krąg w naszym ciele. Tyle na dziś. Zapraszam Ciebie do ćwiczenia, do takiej, do budowania świadomości Twojego oddechu, bo jak się okazuje, to tak naprawdę bardzo proste. Wymaga niewielkiego nakładu czasu, ćwiczeń, ale wymaga skontaktowania się Twojej świadomości, Twojego umysłu z tym, co tak naprawdę odbywa się w Twoim ciele, a przede wszystkim takiej łagodnej obserwacji. Życzę Tobie tej łagodności także w trakcie Twoich ćwiczeń. A jeśli chcesz więcej takich materiałów, zapraszam Ciebie do subskrybowania tego kanału, dodania lajka, a może chcesz się w komentarzu podzielić Twoją obserwacją właśnie z poprowadzenia takiego cyklu oddechowego, więc czekam na Twoje wpisy i do zobaczenia. Cześć!